Jesteś gotowy nas czegoś nauczyć?
<laughs> Jeszcze nie, ale witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Harry Potter i Zakon Feniksa. Tak, wracamy, jak zwykle po krótkiej przerwie. Tak, co tydzień <laughs> wrzucam te filmiki, troszeczkę zaniedbuję, ale teraz są ta przerwa świąteczna, ferie świąteczne, także wracam do nagrywania pełną parą, codziennie powinny być odcineczki, więc dobra.
Hej, Harry!
I chyba wrócimy do twierdzy, bo tak mi się zachciało grać w twierdzę, więc super. Teraz sobie weźmiemy zadanie od profesora Snape'a, więc ruszamy. Dean Thomas zaliczony. Zaliczony też te inne zadania, które mieliśmy tam zrobić też dla profesora Sprout w poprzednim odcinku.
Hasło?
Więc wszystko powinno być super.
Parszywy kundel.
<clears throat> Aha, muszę jeszcze coś zrobić. No, coś mnie chciało się tam. Tutaj, tutaj, tutaj. Czekajcie, na którym to piętrze? Bo chyba na drugim. O.
Co my tam znowu knujemy?
Pamiętacie tą pastereczkę? Muszę się do niej wrócić, bo coś mi tutaj świta w głowie z tym zadaniem. Tylko właśnie nie pamiętam. Ale wrócimy się do tej pastereczki. Wrócimy się. Bo zapomniałem, co ona tam mówiła. A coś, co było związane z kolumnadą, tak? Coś takiego. <sighs> Zaraz zobaczymy, tylko muszę znaleźć, gdzie to było.
W porządku?
Chyba wiem gdzie. Pójdziemy sobie do lochów. Weźmiemy zadanie od profesora Snape'a. No. <laughs> Ty też.
Dzieci i ryby głosu nie mają.
No.
Ślizgoni rządzą. W co wątpię.
Jakbym nie musiała otworzyć, to byś tu został.
Super, ale my wchodzimy i jesteśmy w lochach.
Ciszej tam!
Myślisz, że Potter ma rację?
Właśnie, tutaj jesteśmy pierwszy raz i nie jesteśmy tu mile widziani, bo to jest teren ślizgonów, więc musimy uważać.
Kupiłeś wszystkie książki o Hogwarcie?
Tutaj mamy profesora Snape'a.
Zapomniałam.
Potter, po twoich nieudanych próbach oczekuję od ciebie 12 cali pergaminu na temat właściwości kamienia księżycowego.
Ale ja mam mnóstwo pracy domowej.
Potter, ocena niższa niż zadowalający spotka się z moim niezadowoleniem.
No i Potter ma dużo pracy, nauczycielem jest.
Tylko tego mi było trzeba.
No.
Co za dupek.
Wiem, jakiej książki potrzebujesz. Możesz sprawdzić w bibliotece.
Oczywiście, pójdziemy do tej biblioteki i to jest takie zadanie, z którym ja się męczyłem, bo nie wiedziałem kompletnie, gdzie jest ta książka w tej bibliotece, ale po paru nieudanych próbach w końcu się dowiedziałem, gdzie to jest, ale to bardzo dawno temu ja grałem. Tak, pierwszy raz zacząłem grać właśnie w Harry Pottera, tak się zastanawiałem, gdzie to może być. To jeszcze do podstawówki chyba chodziłem, już nie pamiętam, ale teraz szukamy pastereczki.
Chcesz zobaczyć moje karty z czarodziejami?
To było gdzieś tutaj.
Będzie ubaw.
Tak mi się wydaje. Nie, tutaj jest transmutacja, to nie, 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 nie. To było na drugim piętrze, tak, już teraz sobie przypomniałem. Dobra, to idziemy na drugie piętro.
Biedny stary Potter musi być taki zdenerwowany.
Ojej, oj, oj. Dobra, szybciutko drugie piętro, czyli drugie piętro jest tu, łazienka Marty. Trzecie, pierwsze, lochy, drugie piętro, tu. Czy jesteśmy na drugim piętrze? Tu co jest? Aha, bo tutaj jest ten portret, też go odblokujemy, spokojnie.
W porządku?
Chcę znaleźć tą pastereczkę i nie pamiętam, gdzie to było. Tu... Nie, tu nie, tu nie, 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 nie. Jejku, gdzie to było z tą pastereczką? No, ja... Kompletnie się pogubiłem. No to Hogwart, jak widzicie, duży zamek, bardzo duży, że w ogóle... No co jest? <laughs> Potter mi tutaj szaleje. A dobra, lecimy. Spokojnie.
Nic o tym nie wiedziałem aż do tych wakacji. Moi rodzice są mugolami.
Dobra, to może będzie tutaj gdzieś.
Młodym być więcej nic.
Aha, nie, my nie byliśmy na drugim piętrze, my byliśmy gdzieś tutaj. To dobra. To czyli się nie pogubiłem.
Smocze jajo.
Wejdź, przyjacielu puchorów.
Po prostu mapa jest niedokładna.
Co my tam znowu?
I tak. Co my tu mamy zrobić?
Tak trzymać, panie Potter.
Znaczy, w którą stronę mamy iść, co ja mówię? No, tutaj. No, duby, duby.
Duby smalone.
Pilność w nauce.
To ciekawski umysł.
Zdrowy umysł to ciekawski umysł.
Dobra, jesteśmy na drugim piętrze i teraz szukamy pastereczki.
Doskonały.
O właśnie, tutaj jest.
Nowoczesna edukacja.
Tu tam na dole troszeczkę.
To król wieprzlej z przyjaciółmi.
O właśnie. Jest.
Żegnam.
Ładna fryzura! Co tym razem knujecie?
Co jest? Nie no, ja już kompletnie nie rozumiem tego zadania z tym portretem.
Muszę odpisać mamie. Dostałam od niej list dzisiaj.
Czy ja już je zrobiłem? Już sam nie wiem, już się pogubiłem w tym wszystkim. Dobra. Lecimy na piętro... Nie, tu nie możemy. Łazienka, wiadukt, tutaj.
Muszę się dostać do wielkich schodów i tam spytamy się tego portretu, tego chłopa.
Ładna fryzura.
No, przesuń się.
Cześć.
Pamiętam, gdzie położyłam przypominajkę. Widział ktoś?
No, raz mi pokazuje w tą, raz mi w tą, to... No, w tą. Jeju, co za stopy. Pogubiły się trochę. Ojeju, pogubione te stopy w ogóle, nie kminię ich, ale dobra. Powoli i do celu. Teraz tu. No i kolejny odcinek biegania i latania za nie wiadomo czym.
Harry Potter!
Miło mi.
Dobra, jesteśmy na wejście na wiadukt. Czy wejściu na wiadukt, czy jakoś tak.
Teraz mugoloznawstwo. Ciekawe, co będziemy przerabiać.
Idziemy teraz tu.
Volo futurus unus.
Wejdź, bracie.
Pomożesz mi w pracy domowej? Tyle mam jeszcze do zrobienia.
Tu będą wielkie schody? Tak, są wielkie schody. Piętro pierwsze. My musimy wejść na piętro trzecie, z tego co pamiętam. Tam był ten śmieszny poeta. Ale czemu ja nie mogę właśnie... Czyżby jakiś bug?
Jestem.
Proszę, podaj mi hasło.
Znajdź trzy twarze, jak mówię, bo utkwi tu twoje obuwie.
Nie wiem, już sam tego nie rozumiem. Wiecie co? Zrobimy to od nowa. Pójdziemy najpierw do tego chłopa tam, później do tego, później do pastereczki i to zrobimy. Bo chciałbym to zrobić, bo mniej więcej mi się przypomina, o co chodzi. Trzeba właśnie pastereczki i kolumnada. Mi się wydaje, że kolumnada to jest to wejście na wiadukt, ale co tam trzeba zrobić na tym wiadukcie? To już kompletnie nie wiem. Piętro siódme. Pierwszy chłop był tutaj, tak? To nie ten, tylko... No, nie tu. Nie tu, troszeczkę dalej. Jeszcze. Nie, nie. Tam chyba tam prosto. Nie pamiętam właśnie tego chłopa nigdy. O, właśnie jest.
Znacie hasło Percivala Pratta?
Znowu zagadki?
Dobra, idziemy teraz do tego profesora Frąsaka.
Nie.
Reparo!
No, ciach. Pójdziemy do profesora Frąsaka, później do pastereczki on nas wyśle?
A, gdzie to było wyjście? Tu? W tą stronę? Czy ja się kręcę? Kółko? Tak. No, nie, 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 prosto chyba. Ja pogubię się w tym Hogwarcie, to jest takie beznadziejne miejsce. O, jest. Dobra, lecimy.
Parszywy kundel.
Loch. No, Potter, szybciej.
Głodu być więcej wiedzy.
Czy ja dobrze idę? Nie. Powinniśmy iść w tą stronę i tam. O, właśnie, tu i teraz tu.
Doskonały dzień na nas.
Czy znasz hasło do portretu Percivala Pratta?
Otwarty umysł jak zawsze, aż miło patrzeć. Twoja podróż zabierze cię na drugie półpiętro do pastereczki.
Dobra, czyli teraz na te drugie... Wow, na to drugie piętro. No tu nie wejdziemy niestety i musimy znaleźć wejście na drugie piętro, czyli wchodzimy tu. Najpierw pierwsze piętro. Pierwsze piętro tu jest. Nie idziemy do tego Folus Futurus Unus, tylko biegamy i szukamy wejścia na drugie piętro. Może tu? Nie, bo tu nic nie ma. <laughs> Dobra, to idziemy tu.
Jak patrzę na grubego mnicha, to mnie ssie w dołku. Ciekawe, co na obiad.
My jesteśmy tu, musimy się tu. Czyli na salę transmutacji źle trochę poszliśmy. No, gdzie jest moja myszka? O. Tu dziedziniec transmutacji, później stamtąd się udamy. Czemu mnie cały czas chce cofać? Dobra, to się udamy do Folusa.
Volo futurus unus.
<laughs> Świetna pamięć!
Może tutaj będzie lepiej. Gdzie my wyszliśmy? Na wiadukt. Jak zwykle chyba coś zrypałem.
Chcę iść do Hogsmeade następnym razem.
No stanęła na przejściu jak jakaś.
Zamierzam pracować w ministerstwie, gdy stąd odejdę. Mój ojciec ma znajomości. Szkoda dla tych z gorszym pochodzeniem.
Tutaj jak zwykle się zatrzymuje, nie wiem czemu, ale to spokojnie. Potter jest szybki.
Nie mamy szans na Puchar Domów w tym roku. Idziesz na trening Hufflepuff?
Teraz, teraz, teraz. Dobra, jesteśmy na dziedzińcu. To teraz rypnijmy sobie piętro drugie. O. Tu nas weźmie do tego chłopa. Ja nie chcę iść do tego chłopa, bo on nie przepuści nas, dopóki nie pójdziemy do pastereczki. No właśnie, jest pastereczka.
Tym razem knujecie?
Czy znasz hasło Percivala Pratta?
Ja nie, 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 za to Google Kikut, ten portret ci odpowie. Szukaj w sali koło kolumnady.
Gogol Kikut.
Witam!
Kolumnada. Mi się wydaje, że kolumnada to jest właśnie tam przy tym wiadukcie.
Mam dość tej całej.
Szybko wiadukt. Ale portret Gogol Kikut. Nie wiem, mi się wydaje, że to jest ten portret, ten Folo Futurus, Unus, czy jakoś tak. Właśnie nie wiem, nie jestem pewien, bo coś mi właśnie w głowie świta, ale... No nie zatrzymuj się, tylko biegnij, bo nie ma czasu. Ten odcinek jest tak nudny, że aż mi się nie chce grać. Ale zaraz pójdziemy do biblioteki i później będziemy robić zadania dla GD. O! Jest!
Czy znasz hasło do portretu Percivala Pratta?
Kiedyś tak, czyli znałem hasło, ale już je zapomniałem. Spróbuj porozmawiać z portretem Gifforda Abbotta u podnóża schodów.
Wiem, kto to jest. To jest ten człowiek od smoczego jaja.
To świetny człowiek.
Czyli lecimy teraz do wielkich schodów. Pójdziemy sobie lochami. Czemu by nie? Tylko najpierw tutaj naprawimy. No.
Reparo!
Wypad. Chcę to.
Wingardium Leviosa!
Dobra. Szybko lecimy. Będziemy mieli w końcu chyba portret odblokowany. Wow. Trochę mi się w główce zakręciło. <laughs> Dobra.
Podłe dzieciaki.
No.
Ślizgoni rządzą. Albo i nie.
Jakby profesor Snape dowiedział się o tym.
To co by mi zrobił? Ja mam dla niego zadanie zrobić, a nie. Szybciutko. Do Gifforda Abbotta. Nie, tu. <laughs> Ślepy zaułek. O Boże, ja to jestem ja.
O, jest.
Tak trzymać, panie Potter.
Czy znasz hasło Percivala Pratta? To znaczy tak czy nie?
Przecież jesteś tu z misją. Nie zawiodę cię. Hasło jest głupie. To jest właśnie hasło, a nie jego opis. To znaczy, może i opis, <laughs> ale to głupie.
Że co?
Tak, dzięki.
Bo trochę nie rozkminiłem tego, czyli hasło jest głupie? To jest bez sensu. To nawet człowiek mądry by tego nie rozkminił, a co dopiero... O. Hasło jest... <laughs> Nie. To trochę lekka przesada. Tam jest. Hasło jest głupie. O Boże. Co za gra.
Który coraz bardziej rozumie.
Hasło jest głupie.
Zagadka rozwiązana, brawo! Zasłużyłeś na tę nagrodę.
O Boże.
Przechodź, przyjacielu, nie otwieram się dla wie.
Jeden z moich widzów chciał właśnie dowiedzieć się, jak zrobić to zadanie, więc proszę. Specjalnie na twoje życzenie, tak jak obiecałem, zrobiłem w końcu. <laughs> Nie wierzę, hasło jest głupie. No, masz hasło. Dobra, idziemy do biblioteki, bo to jest beznadziejny odcinek dzisiaj. O, nie wierzę w to, co słyszę. Ja latałem taki kawał, tylko żeby się dowiedzieć, że hasło jest głupie. Ta gra mnie męczy. Ta gra jest okrutna. Boże. Ja już chcę ją skończyć. <laughs> Ale mi w bani teraz namieszała. Nie, dobra, kończymy za chwilę. Robimy zadanie dla Snape'a i kończymy, bo ja już nie wytrzymam.
Panie,
Chyba że zrobimy albo nie, robimy 30-minutowy odcinek.
przewyższają.
Pilność w nauce.
Możesz wejść, panie Potter.
Albo nie, dobra. Zrobimy zadanie dla Snape'a i kończymy, bo ja nie mam dzisiaj czasu.
Witam.
No, biegnij.
Doskonały dzień na naukę.
Szara dama mogłaby pomóc mi w pracy domowej.
Do wypracowania potrzebujesz książki, magiczne wywary i eliksiry.
Magiczne wywary i eliksiry. Dobra, jakoś to znajdziemy. O!
Cudownie, Zachariasz Smith. Musimy mu mówić, gdzie jest spotkanie?
Tak, musimy go zatrzymać w GD, skoro wie o jej istnieniu.
Dobra, ja tego gościa też nie lubię.
Później jest spotkanie.
Dzięki, ale mam mnóstwo pracy, a szkoła przede wszystkim. Sam rozumiesz.
Jasne. A jakbyśmy ci pomogli z pracą domową, to przyjdziesz?
Co? Pewnie tak, ale najpierw muszę zdobyć potworną księgę potworów.
Dobrze, załatwimy ci ją.
Hermiono!
Poszukajmy potwornej księgi potworów.
Dobra, ja już tam ją widziałem. Tu jest. I tak musimy iść do działu ksiąg zakazanych.
To jest odpowiedni dział. Potworna księga potworów musi być gdzieś tu.
Tu.
Nie Harry. Dajmy ją Zachariaszowi.
Przepraszam was na chwilkę. Dobra, jestem z powrotem. O, czekajcie, bo mi się tu poprzestawiało i lecimy teraz tutaj. Bo tutaj jest pewna księga, znaczy książka, księga. I ja tak jej długo szukałem. A ona sobie po prostu leży tutaj.
To ta książka. Patrz. Kamień księżycowy określany jest również jako selenit.
Hermiono.
O nie, musisz napisać ten esej. Ale wiesz co? Myślę, że mogłabym ci go poprawić.
O Boże, jak ja nienawidzę pisać wypracowań, to jest najgorsze, co może być. Chociaż jest internet, jest piąteczka.
Tego też. Oraz...
Reasumując i oddajmy jeszcze książkę Zachariaszowi Smithowi.
Reasumując. Dobra, teraz oddajmy wypracowanie Snape'owi.
Proszę. Spotkanie GD.
Nic z tego, mam po uszy roboty.
Ale mówiłeś...
Zdobądź trochę eliksiru wigenowego, to może będę mógł przyjść.
Dlatego nienawidzę tego chłopa, on jest tak bardzo idiotyczny, że kończymy dzisiaj odcinek, tak, bo już 20 minut, więc w następnym odcinku musimy się przejść do gdzie to było?
Dobrze.
Korytarz, pierwsze piętro. Gdzie to było? Skrzydło szpitalne. Gdzieś, o tu jest, tu jest. Tu musimy, no, tu musimy się dostać. Ale to już wszystko w następnym odcinku, więc czekajcie. Dzięki za oglądanie, na specjalne życzenie jednego z widzów. Sorry, że nie pamiętam twojego niku, ale wszystko mi wyleciało z głowy. Przez ten dzisiejszy odcinek tak mi banie porył, <laughs> hasło jest głupie. Już wiem nawet, jak nazwę ten odcinek, więc na twoje życzenie portret odblokowany. W następnym odcinku zajmiemy się Zachariaszem Smithem i skończymy już zbieranie ludzi do Gwardii Dumbledora, więc powoli zbliżamy się do końca, a to już koniec odcinka, więc do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!